Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Czy podczas kursu na prawo jazdy lub w późniejszym czasie spotkaliście się ze stwierdzeniem, sformułowaniem czarny lód? Czarny lód na drodze. No bo zobaczcie, moi drodzy, w tej chwili jest temperatura 0 stopni. Jadę do Poznania umyć nasze samochody, w środku pouzupełniać płyny i wszystko tam ogarnąć. No i zobaczcie, jest 0 stopni, pada taka mrzaweczka, wy tego może nie widzicie, ale pada sobie mrzaweczka. Za chwilę zacznie przymarzać. I wtedy, moi drodzy, mamy do czynienia ze zjawiskiem czarnego lodu, tak? Czyli nie widzimy jakiegoś białego nalotu, nie widzimy, nie wiem, śniegu, czy pozostałości po śniegu, czy jakichś kawałków lodu, czy tego typu rzeczy, tylko w tych porach od asfaltu delikatnie przymarza woda, czy ewentualnie jakieś drobinki śniegu. No w tym przypadku teraz to będzie woda. I po czym to poznać? Jeżeli jedziemy, czy to jest tak jak teraz, moi drodzy, jadę w ciągu dnia, bo jest godzina 14, czy jedziemy wieczorem, to asfalt będzie się bardzo świecił, czyli te kryształki lodu będą ładnie się mieniły na drodze. I wtedy właśnie mamy do czynienia ze zjawiskiem czarnego lodu. Jest ono bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, no bo wtedy na drodze jest naprawdę mega ślisko i łatwo wpaść w poślizg. Dlaczego? No bo bardzo wielu kierowców nie słyszało o takim zjawisku. Rzadko się o tym mówi pewnie na kursach na prawo jazdy. Sporo osób no, widzi czarny asfalt, odśnieżone, wszystko ładnie, pięknie. No to właściwie czego ma się spodziewać? No co się może wydarzyć? A tutaj zobaczcie, właśnie następuje zjawisko takiego czarnego lodu. Bardzo często, moi drodzy, pewnie i w telewizji, i w radio, czy nawet na internetach, czy dostajecie ostrzeżenia o marznącym deszczu. To jest dość popularne. Właśnie ja na przykład dzisiaj dostałem taki właśnie alert, że w Poznaniu będzie padał marznący deszcz. Dlaczego? No bo gdzieś tam wysoko jest dosyć jeszcze ciepło, że ten deszcz może spaść. No a tutaj u nas na ziemi już jest koło zera, teraz mi nawet pokazuje już -1. No więc to na pewno będzie delikatnie przymarzało. Więc uważajcie na siebie, moi drodzy. Święta coraz bliżej, coraz częściej gdzieś podróżujemy, czy to po zakupy, czy to w odwiedziny do rodziny, czy w ogóle będziemy na święta w ogóle dużo jeździć. No więc zwracajcie uwagę na tego typu zjawiska. Nie wszystko, co czarne, moi drodzy, jest bezpieczne na drodze. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.